Halo, halo, cześć, witajcie w żałosnym openingu dwóch skrzynek, bo... Tak. Mm, dwie skrzynki to są te dwie, te dwie skrzynki wypadły mi z meczów. Y, Dwa albo, dwa albo trzy razy te skrzynki próbowałem po prostu sprzedać. Y, I w ogóle nie chciały zejść. Za pierwszym razem nie chciały po dwóch godzinach, za drugim po godzinie, więc powiedziałem, dobra, nagram, otworzę pierwszy opening, bo jestem mało znanym youtuberem i, i tak, i na, i, i na sto procent mi wy, wy, wyleci kosa. Na, na pewno tak będzie, także nie przedłużając, skrzynia chroma i celujemy w, w kosę oczywiście, ewentualnie może być okręt wojenny, wojenny i na kartela albo Smoczego Władcę się nie obrażę. Jeżeli chcecie tam openingi jakieś, jeżeli wam ten opening się na przykład spodoba, to możecie mm, zostawić łapkę w górę i na przykład nabić wyświetlenia na, na, na moich wszystkich filmikach. I jak będzie wypłata z YouTube'a, to na przykład zrobię opening dziesięciu skrzynek. Dobra, ale teraz użyjmy klucza, pierwsza skrzynka w C S-ie. Co to będzie, co to będzie? O, o, oho, oho, o, to, oho, oż ty. Czekaj. Przetesto... Co? W czym przete... Pokaż mi ona, w czym ona jest przetestowana? Pokaż mi, gdzie ona jest przetestowana w boju. No, żadnej ryski nie ma, gdzie jest przetestowana w boju. Dobra, tu już nie jest tak źle, jest prawda, kartel tutaj za zakręcimy, klucz jest jednorazowy, no trudno, żeby był dwurazowy albo kilkurazowy, skończ. O, o. Tak, system lock, blokada systemu, świetnie. Mhm. Lekko używana. Ogień osłania. Wystarczy pociągnąć za spust i każdy poranek zmienia się w meksykański dzień <coughs> zmarłych. No ale kurczę, gdzie on jest, gdzie on jest przetestowany w boju? Ale na, no, pierwsza skrzyneczka kartel, drugi no, system lock. Nie ma się czym chwalić, a jestem ciekaw, ile kosztuje to na rynku. No, pokażesz mi czy nie? Halo. Halo, halo. Pokaż mi to. Ładnie, no ładnie, ładnie. Hmm. Kurde, bo... Jedno... No nie, ale gówno. Przetestowany kur... w boju. <clears throat> Ja ogólnie <coughs> jestem chory i dlatego bez kamerki jest, ale my się widzimy w kolejnym odcinku, nie wiem z czego, z Chuckesa czy z czegoś. No, także widzicie, pierwsza skrzynka kartel, A K kartel przetestowany w boju. Druga skrzynka M dwieście czterdzieści dziewięć, blokady, blokada systemu. Jeżeli chcecie, to może, nie, nie obiecuję, ale coś może da się zrobić i otworzę jeszcze jakąś skrzynkę, coś. Także to są moje pierwsze dwie skrzynki. Ja, ja zobaczę nawet na grze z botami te, ten A K kartel, on nie wygląda jak przetestowany w boju, nie. Nie wygląda, ale jest, ale jest, yy, żałośnie tani. Także jak chcecie inne, jeszcze więcej openingów z C S A, to pamiętajcie, łapka w górę, komentarz. Możecie też sub-, subskrypcję zostawić i oczywiście nabić wyświetlenia, prawda, w moich innych filmikach, żeby był, żeby hajs się zgadzał i wtedy będą openingi, także no, ja się z wami żegnam i kosy nie było, no niestety. Cześć.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass.